Cześć! Witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu MOXIEtalks, w którym rozmawiamy o marketingu, społeczeństwie i technologii. Witam Was ja, Arieta.
I ja, Ola. Dziś poruszymy temat feedbacku w pracy, powiemy, dlaczego jest tak ważny, jak go dawać oraz jak go przyjmować.
A feedback, piękne angielskie słowo, to nic innego jak informacja zwrotna, którą na przykład przełożony daje pracownikowi lub koleżanka czy kolega z pracy daje osobie, z którą współpracuje nad projektem. Może więc on dotyczyć określonego okresu w pracy, załóżmy, niech to będą podsumowania kwartalne, miesięczne, roczne i tak dalej. Może też dotyczyć konkretnego zadania i co bardzo ważne, feedback nie powinien być tylko przekazywany przez przełożonego do pracownika, ale też przełożony powinien go otrzymywać. Nie mówiąc już o tym, że słuchajcie, wszystko, o czym dzisiaj powiemy w tym odcinku, bardzo zalecamy, żeby stosować w życiu prywatnym, bo to jest coś, co my to wiemy i też będziemy Wam dawać jakby przykłady tego, jak robimy to w MOXIE, co autentycznie mamy takie później nasze doświadczenia, że to fantastycznie wpłynęło na nasze relacje z innymi ludźmi, bo po to też ten feedback się daje, żeby lepiej się pracowało, żeby lepiej było nam ze sobą nawzajem i on może do tego prowadzić.
To prawda, tak. Czyli być może skupimy się bardziej na przykładach zespołowych, biurowych, pracowych, ale jak najbardziej wszystko jest do przełożenia na życie prywatne. To, co jest ważne w feedbacku na początek, to to, że przede wszystkim opiera się na dwustronnej komunikacji. To nie jest tak, że jest ocena przełożonego w stosunku do pracownika i pracownik tylko ją odbiera i nic więcej się z tym nie dzieje, tak? No to nie na tym polega feedback. Polega także na zaangażowaniu obu stron, to znaczy, że dwie strony rozumieją cel, dla którego się spotykają. Też jest ważne, żeby obie strony siebie rozumiały i żeby były po prostu zaangażowane i dostrzegały wartość w tym, co się dzieje, w tej informacji zwrotnej. No i oczywiście pamiętajmy, że feedback może być zarówno pozytywny, jak i rozwijający. Tutaj czasami kiedyś mówiło się o feedbacku negatywnym, ale tutaj nie skupiamy się na myśleniu o negatywnej informacji, tylko właśnie o rozwijającej, która ma służyć temu, żeby się polepszyć w przyszłości.
Ja nawet pokusiłabym się o stwierdzenie, że każdy feedback jest absolutnie rozwijający, bo słuchajcie, pochwała może zdziałać cuda, naprawdę.
Tak,
I szczególnie ze względu na to, że no my żyjemy w kulturze, szczególnie w polskiej, w której raczej wolimy narzekać niż chwalić.
to prawda.
I też jest takie przeświadczenie, za co ja mam kogoś chwalić? Za to, że wykonuje swoją pracę, za którą dostaję zapłatę. No słuchajcie, to tak nie wygląda. I to też jest tak, że odniosę do prywatnego życia. Jeśli na przykład, i polecę totalnym stereotypem, wasz partner lub partnerka nie robią czegoś w domu, co was irytuje, powiedzmy nie zmywają naczyń, to możecie codziennie psioczyć i mówić znowu nie pozmywałaś, nie pozmywałeś naczyń. A możecie powiedzieć, Jezu, pozmywałaś dzisiaj naczynia, bardzo Ci dziękuję, to jest takie miłe.
I zastanówcie się, czy ten ktoś, chcąc usłyszeć ponownie pochwałę, czy jest jakaś szansa na to, że być może zrobi to ponownie, częściej niż będzie tego unikać. Po prostu, posłuchajcie, no wszyscy chcemy nasze ego karmić i chcemy słyszeć pozytywne informacje na nasz temat.
Oczywiście to ten przykład, o którym mówi Arieta, to też mi się nasuwa taka myśl, że jeśli partner usłyszy pochwałę, okej, to go zmobilizuje, a zastanówcie się, co by było, gdyby usłyszał: no, nareszcie pozmywałeś te naczynia, ile razy mogę cię o to prosić?
W końcu, po raz pierwszy w tym miesiącu, nie?
Tak, czy z chęcią umyję te naczynia jeszcze raz? Pomyśli sobie, no nie, no skoro tak to wygląda, to no,
Dzięki, nie? Bo nie robię tego, jest źle. Robię to, słyszę kiepskie informacje, albo nie słyszę nic, albo nie zauważyła po prostu, tak?
dokładnie.
I właśnie o to chodzi w feedbacku, żeby po prostu wskazywać na to, że widzę cię, widzę, co robisz, chcę, żeby to się albo poprawiło między nami, albo żeby po prostu, żebyś ty wiedziała, że robisz to dobrze.
Tak, tak.
Więc też bardzo istotne jest to, że w tym motywacyjnym i pozytywnym feedbacku, żeby nie było tak, że on jest tylko takim przypruszeniem, <laughs> tak? Czyli super robota, ale słuchajcie, to jest naczelna zasada. To, co się dzieje po ale, nie ma już żadnego znaczenia. W sensie przed ale, właśnie, dokładnie.
Przed ale. Tak, <laughs> tak.
Jeśli ale się wkradło do wypowiedzi, to osoba, do której mówicie, już w ogóle nie pamięta tej pochwały, która się pojawiła na początku, no bo tak naprawdę to wiadomo, że to był trochę wstęp do tego, żeby ją skrytykować. Więc dzisiaj będziemy mówić o tym, ponieważ naprawdę jestem przekonana co do tego, że dawanie informacji zwrotnej ma ogromną wartość i może pozytywnie wpływać na osoby, wszystkie osoby w zespole, czy na nas po prostu w życiu, no to chcemy Wam pokazać, jak w naszym przeświadczeniu należy to robić.
Właściwe dawanie feedbacku, szczególnie tego rozwijającego, to jest mega ważna umiejętność i jest super cenna we współpracy z innymi ludźmi. No i rządzi się oczywiście swoimi określonymi prawami. A jakie są podstawowe zasady feedbacku? O czym trzeba pamiętać? O pozytywnych intencjach. Czyli jeśli dajemy ten feedback, to przede wszystkim podchodzimy do osoby, której dajemy feedback z olbrzymim szacunkiem, czyli zwracamy uwagę na to, że ta informacja służy dobru. Dajmy odczuć tej osobie, do której mówimy, że naprawdę zależy nam na tym, żeby był lepszy efekt albo żeby to w jakiś sposób jej pomogło siebie rozwinąć. Tutaj jak najdalej od ataku, od oceniania. Tutaj chodzi o to, żeby po prostu pojawił się pozytywny wynik i żeby ta osoba też się czuła komfortowo podczas dawania tego feedbacku, a nie zaatakowana, czy właśnie no tak skrytykowana w złym tego słowa znaczeniu.
Tu intencja to jest ogromna, istotna kwestia, to co Ola mówi, bo zastanówcie się nad tym, jeśli po prostu chcecie kogoś opierdzielić, tak?
Tak.
To znowu, co ta osoba wyniesie z tej rozmowy? Że musi Was unikać, bo kolejnym razem, kiedy zrobi błąd, to po prostu dostanie OPR po raz kolejny i będzie jej źle i będzie się czuła jeszcze bardziej zestresowana. To wpływa na poziom stresu, na to, jak pracuje i tak dalej, i tak dalej. I błędno koło się po prostu zamyka.
Poza tym, oprócz tego, że będzie chciała Was unikać, to będzie też przykrywać błędy, nie będzie o tym mówić, będzie zatajać.
Ukrywać się.
Tutaj nie o to chodzi. Musi być to zaufanie, te partnerskie właściwie relacje, które pozwolą na to, żeby ta rozmowa była konstruktywna i o konkretach, bo to też jest ważne w feedbacku. Nie oceniamy osoby, nie oceniamy jej jako, nie wiem, osobowości, jej usposobienia i tak dalej, i tak dalej, tylko odnosimy się do konkretnej sytuacji, do konkretnego zachowania. Także to jest też bardzo ważne, żeby skupić się na konkrecie.
I tutaj też słowo, którego Ola użyła, czyli rozmowa, jest ogromnie istotne, bo słuchajcie, rozmowa to nie jest przekaz jednokierunkowy. Tutaj dwie osoby w tym uczestniczą, więc traktujemy się też po partnersku i po prostu rozmowa powinna być otwierająca, tak żeby faktycznie móc coś z tego wydobyć, bo jeśli feedback jest dobrze przekazany, to może się okazać, że osoba, której zwracamy uwagę, którą chwalimy, której chcemy powiedzieć, co chcemy, żeby na przykład zmieniła, usprawniła i tak dalej, odwdzięczy nam się czy jakąś informacją już w tym momencie, którą uzyskamy, która będzie dla nas bardzo istotna i właśnie nie będzie tym zatajaniem, tak?
Tak. Mhm. Tak.
I okaże się, że na przykład w zespole jest jakiś bloker, który to może być system, to może być konkretny projekt, to może być ktoś inny w zespole, tak? I okazuje się, że jakieś coś, co się nie udało, nie wynika z... bo to nigdy nie wynika ze złych intencji. No jakby właśnie to, ta intencja tu też jest istotna, żebyśmy zawsze myśleli o tym, że po drugiej stronie jest też osoba, która chce jak najlepszego efektu.
Mhm. Dokładnie.
I tak jak mówiłam o tym OPR-ze, to właśnie zanim, jeśli stanie się coś złego, zareagujecie impulsywnie, nawrzeszczycie na kogoś, no nie pozwólcie ponieść się emocjom. I mówię to jako osoba, która się ogromnie daje ponieść emocjom, więc naprawdę wiem, o czym mówię.
Mhm.
I to, co trzeba zrobić, słuchajcie, w ogóle to też taka ciekawostka, za naszą wściekłość odpowiada nasz płat czołowy, taka część w mózgu. Jak on się przegrzeje, bo jesteśmy wściekli, to po prostu lecimy. I on, żeby się ochłodzić, potrzebuje 20 minut, żebyśmy my mogli znowu zacząć myśleć racjonalnie.
Racjonalnie.
Więc ja polecam, jeśli bardzo chcecie komuś coś szybko powiedzieć i może to nie będzie najbardziej dyplomatyczny sposób, jaki podejmiecie, żeby najpierw zrobić sobie 20 minut przerwy, przemyśleć i się do tego przygotować. I przygotować się też w formie pewnego modelu, który chciałybyśmy Wam zaprezentować. On się nazywa fuko.
Ale jeszcze może, Arieta, Ci przerwę, bo Ty powiedziałaś jakby z z takiej perspektywy rzeczywiście osoby, która daje się ponieść emocjom, ale czasem są też takie sytuacje, kiedy boimy się powiedzieć tego feedbacku, tak?
To prawda.
Bo boimy się zwrócić uwagę, że no reagujemy, zauważamy, że ktoś coś zrobił źle, reagujemy takim wycofaniem, przemilczamy dużo rzeczy, no bo jest nam niekomfortowo po prostu odezwać się w trudnej sytuacji, nie umiemy tego. I właśnie ten model, o którym Arieta już powiedziała, czyli model fuko, też pomaga, jest taką ściągawką, jak można to załatwić, żeby to było konstruktywne, żeby zdjęło z ciebie trochę te emocje z jednej strony, a z drugiej strony stres, że musisz powiedzieć coś trudnego.
Absolutnie tak. Tak, i Ola tutaj zwróciłaś uwagę na bardzo istotną kwestię, bo faktycznie ja już o tym zapomniałam, nie? Bo z jednej strony naturalnie jestem osobą, która bardzo lubi i chętnie daje i przyjmuje feedback, a z drugiej strony też taką mam rolę w zespole, ale faktycznie tak jest, że przecież chcemy być lubiani, chcemy mieć święty spokój, tak?
Tak. Tak.
Więc po co komuś zwracać uwagę? Może ta osoba się obrazi, nie wiadomo, co się z tym dalej stanie i tak dalej.
To prawda.
Czy też może być tak, że mamy nadmierną skłonność do przesady i chwalenia kogoś cały czas, cały czas, cały czas, że w końcu tak się rozwlekamy w tym feedbacku, że osoba, której go dajemy, nie wie, co autor miał na myśli.
To prawda, tak, tak. No nad tym trzeba pracować, to powiem z własnego doświadczenia. <laughs>
Więc słuchajcie, stąd właśnie fuko jako fantastyczna ściągawka. I teraz wyjaśniając, o co chodzi. F jako fakty, U uczucia, K konsekwencje i O oczekiwania. Fakty, czyli mówimy o konkretnym zachowaniu, o konkretnej sytuacji, która się wydarzyła. To, co Ola powiedziała, nie mówimy komuś jesteś leniwy i tak, i tak, i po prostu jesteś nierobem, tylko mówimy słuchaj, wczoraj zauważyłam, że po prostu zrezygnowałam, jakby olałeś temat jakiś konkretny, tak? Czy czegoś nie zrobiłaś, nie zrobiłaś. Więc mówimy o konkretnej sytuacji, która miała miejsce. Uczucia, czyli opowiadamy o tym, jakie są nasze emocje i co to wywołało wobec nas, jakby jakie my mamy odczucia. I słuchajcie, to jest bardzo istotne, bo kiedy mówimy komuś, że jest mi przykro, albo na przykład zawiodłam się,
Zawiodłeś mnie. Albo zawiodłam się, tak.
czuję, że moje zaufanie zostało nadszarpnięte. To zobaczcie, jaki to jest komunikat. Po pierwsze, nie atakujemy tej osoby, tylko mówimy o naszych uczuciach. Nikt nie może kwestionować naszych uczuć. Jeśli my się tak czujemy, no to odbiorca później będzie musiał zdecydować, czy coś z tym robi, czy nie. A można by powiedzieć, ty mnie zraniłeś. I już jest to zupełnie inny komunikat. I tutaj uczucia, fakty odnoszą się do sytuacji, która miała miejsce, do tego, co osoba, której dajemy feedback, zrobiła. Uczucia mówią o nas lub o zespole.
Kolejne są konsekwencje, czyli wskazanie na to, co się wydarzyło albo co mogło się wydarzyć w wyniku takiego konkretnego zachowania osoby, z którą rozmawiamy. Czyli na przykład nie przygotowałeś raportu, Przez to klient bardzo się zdenerwował i zakwestionował kolejne zlecenie dla nas. Także już ta osoba wie, jakie to miało realne konsekwencje, tak?
Tak.
Co to jest poważna rzecz, tak? Już wie, z jakim kalibrem się mierzy, a my po prostu wskazujemy, no, że nie tylko opieprzamy, że tak powiem już kolokwialnie, ale że opieprzamy, bo to miało realne konsekwencje. Czyli nawet nie opieprzamy, tylko dajemy konstruktywny feedback. Sorry.
Ale wiecie, różnych możemy stwierdzeń do tego używać. I mamy ostatnią literę.
Oczekiwania. Dokładnie określ, jeżeli rozmawiasz z osobą, o oczekiwaniach, jakie masz wobec niej, czyli w jaki sposób ona ma się zmienić. Nie dajmy pola do domysłów. To znaczy, że okej, miało to takie konsekwencje, no ale co w związku z tym? Wyraźnie wskażmy, że oczekuję, że nie wiem, zawsze będziesz przygotowywał ten raport terminowo, zawsze, nie wiem, do 10 dnia każdego miesiąca, który potem na przykład omówimy, tak? Konkretne zachowanie, konkretne oczekiwania, to musi być powiedziane wprost. Tutaj nie ma opcji na to, że no powinien się domyśleć, że skoro zrobiłeś to źle, to teraz musisz to robić dobrze. No.
Absolutnie tak.
<laughs>
To jest też wskazanie na przykład tego, że widzę, że jest problem, powiedzmy, z Twoją organizacją pracy, bo ominąłeś to i to zadanie kilka razy, co sprawiło, że musieliśmy się wszyscy spiąć i nadrobić, czyli jakby znowu mówimy o konsekwencjach.
Tak.
I teraz na przykład można wskazać, że słuchaj, dajmy sobie czas, taki na przykład miesiąc czy 2 tygodnie na to, żebyś mógł popracować nad tą organizacją pracy.
Tak.
Mogę Ci pomóc, powiedz, czego potrzebujesz i tak dalej. Albo po prostu sama to sobie ogarnij.
Mhm.
Za miesiąc sprawdzamy, czy Ci się to udaje. No i wtedy decydujemy, jak dalej po prostu pracujemy.
Dokładnie. To, co jest jeszcze super ważne, a propos, no tutaj mamy super model, tak? Bo jest rzeczywiście możemy schematem się pokierować i mamy no, gdzieś tam to z głowy myślenie o tym, jak to sformułować, ale ważne jest też to, żeby ta rozmowa była bezpośrednia, czyli twarzą w twarz, 1 na 1. Ewentualnie jeśli mówimy o pracy zdalnej, to oczywiście rozmowa telefoniczna, jeśli spotkanie nie może się odbyć. To nie może być tak, że taki feedback jest dawany na forum, tak? No bo to jest dodatkowy stres, no niepotrzebne moim zdaniem show, tak? I rzeczywiście tu nie chodzi o to, tu właśnie jest ta kwestia dobrych intencji, poczucia komfortu dla obu stron.
Tak.
Myślę, że o tym też trzeba pamiętać.
No i wiecie, to jest też zasada naczelna, czyli zawsze chwalimy na forum, ale krytykujemy zawsze 1 na 1.
Tak.
I ten model fuko stosujemy do pochwał, do nagan, tak, czy zwracania uwagi, ale no, to jest ważne, w jakim to będzie momencie.
Tak.
Ale też Ola, bo ty miałaś taki dobry przykład na to, jak można faktycznie w krótkim przykładzie ten fuko zastosować.
Tak, z życia wzięte, bo tu mówimy o relacji przełożony pracownik, no ale przecież jeśli przeszkadza nam jakieś zachowanie kolegi z pracy, to nie ma też problemu, żeby powiedzieć to słowami.
Nie lubię, kiedy uczucia, kiedy śpiewasz przy komputerze, fakty, rozprasza mnie to, konsekwencje, pracuj proszę w ciszy, oczekiwania. Czyli mamy to właściwie w dwóch zdaniach sformułowane w taki sposób, że ta osoba wie, okej, dobra, rozumiem. Nie?
Tak.
Nie krzyczymy, dlaczego znowu śpiewasz, nie śpiewaj.
Ale mnie wy pip, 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 jak ty tak śpiewasz, nie?
Tak, <laughs> tak, tak, dokładnie. To jest powiedziane ze spokojem, konstruktywnie.
Bardzo krótko.
Tak,
Słuchajcie, no tak jak Ola mówiła, powinien to być 1 na 1 i sytuacja, w której faktycznie spotykamy się, żeby porozmawiać, ale też my w MOXIE z jednej strony praktykujemy to, że 1 na 1 feedback się odbywa, robimy sobie podsumowania, ale też, no a propos tego chwalenia na przykład na forum mamy coś takiego jak kanał Sukces na Slacku, gdzie chwalimy siebie nawzajem, tak?
tak, tak.
I po prostu dziękujemy sobie nawzajem za pomoc, wskazujemy, że ktoś coś zrobił super i to jest bardzo fajne narzędzie, które wykorzystujemy, ale też na MOXIE Inspirations raz na kwartał robimy sobie takie podsumowania kwartalne, gdzie dajemy sobie wszyscy feedback. I teraz, no jeśli mamy kilkanaście osób, tak zaczynaliśmy w tym momencie kilkuosobowym zespołem, przygotowujemy takie retro, no to jak to zrobić? I też to jest taki wstęp do tego, żeby się tego uczyć, tak? Więc my to robimy w takiej formie pisemnej, gdzie jednak nie jest to w ogóle anonimowe, bo każdy się podpisuje.
Mhm.
Nie jest to też konieczne, ale wszyscy finalnie podpisują się pod tym feedbackiem. I dla każdej z osób przygotowujemy taką kartkę z 4 polami. Start, stop, continue, progress. Start, czyli zacznij robić, bo teraz tego nie robisz i z tego powodu mamy problemy.
Mhm.
Stop, przestań, to w jakiś sposób mnie blokuje, przeszkadza mi. Continue, świetna robota, gratulacje, rób tak dalej.
Rób tak dalej.
Progress, od ostatniego kwartału zauważyłem, że to się u Ciebie poprawiło, super, gratulacje.
Mhm.
I słuchajcie, i myślę, że naczelna też zasada, która nam przyświeca i co sobie zawsze powtarzamy, że my ten feedback dajemy po to, żeby tej osobie pracowało się lepiej, a co za tym idzie, żeby całemu zespołowi pracowało się lepiej. Więc widzicie, jaka tu jest intencja. To nie jest moment na wyżygiwanie sobie rzeczy, które mnie irytują.
Dokładnie.
Tu jest moment na konstruktywny feedback i to jest bardzo istotne. I no ja aż mam ciarki, jak sobie myślę o tych spotkaniach, bo to naprawdę jest bardzo wartościowe.
Tak.
I każdy ma tą swoją planszę, przykrywamy, jakby nikt nie musi tego widzieć, bo tak piszemy na kartkach, żeby tego nie było widać.
Mhm.
Każdy później ma moment na zapoznanie się, przegadujemy to, nie?
Możemy oczywiście później spotkać się jeden na jeden, jeśli coś jest dla nas niejasne, czegoś nie do końca rozumiemy, albo chcemy dopytać bardziej, o jaką sytuację chodzi, to wtedy się spotykamy na osobności i wtedy o tym rozmawiamy tak już twarzą w twarz i ten feedback naprawdę daje takie pole do raz ujrzenia takiej szerszej perspektywy na siebie, na swoją osobę.
Tak.
Być może jesteśmy samoświadomi, znamy swoje wady, znamy swoje zalety w kontekście pracy w zespole, ale naprawdę są takie rzeczy, których możemy nie zauważać, a które rzeczywiście wpływają negatywnie na pewne rzeczy, albo też z drugiej strony możemy nie zauważać pozytywów, które wnosimy do zespołu, więc naprawdę to jest bardzo też motywujące i takie satysfakcjonujące, kiedy czytamy konkretne przykłady rzeczy, na które inne osoby w zespole zwracają, kurczę, jesteś najlepsza w tym, jesteś w tym najlepszy, chciałabym robić tak jak ty.
Absolutnie tak. Rób tak dalej.
Dokładnie. To jest naprawdę, no, można powiedzieć, że z jednej strony takie trudne spotkanie, no bo każdy gdzieś tam musi się zastanowić nad feedbackiem, który chce dać, ale też bardzo wartościowe przy odbieraniu.
Tak, bo właśnie ta intencja jest bardzo pozytywna i u źródła po prostu te intencje są dobre i powiem Wam, że tak jak Ola mówi, później można to jeden na jeden przegadać, ale my też mieliśmy takie sytuacje, gdzie po prostu na forum ktoś konkretnie chce na coś zwrócić uwagę, podziękować za to, że ktoś mu...
Tak. Podzielić się na przykład jakąś informacją, która w jakiś sposób go, no nie wiem, zainteresowała, zaskoczyła albo nie zaskoczyła. Także no, są też osoby, które się na forum wypowiadają i trochę analizują to, co usłyszały czy przeczytały.
My to tak robimy i też przy tym start, stop, continue, progress staramy się stosować metodę fuko, więc faktycznie to są konkrety.
Mhm.
I słuchajcie, to naprawdę przekłada się na to, że po jakimś czasie nie trzeba czekać na kwartał, tylko faktycznie naturalnie wszystkim zaczyna wchodzić w krew, żeby ten feedback sobie dawać.
Tak.
I bardzo chcielibyśmy Was do tego zachęcić, żeby to robić. I to też Ola na to zwraca uwagę, że to jest dwustronne, czyli z jednej strony my mówimy, jak ten feedback dawać, a z drugiej strony ważne jest, że ktoś go musi przyjąć, nie?
Dokładnie, dokładnie tak. I to też jest umiejętność. To wcale nie jest tak, że to jest bez znaczenia, jak to przyjmiemy, tak? No bo skoro to ma być dwustronne, z zaangażowaniem obu stron, no to to przyjęcie też jest w jakiś sposób komunikatem dla osoby, która nam ten feedback daje.
Tak, i słuchajcie, i tutaj bardzo tego zachęcamy, żeby się przygotowywać na to i żeby faktycznie feedback przyjąć, zaakceptować, podziękować za niego. Można też powiedzieć drugiej osobie, okej, zastanowię się nad tym. Chociażby taka informacja jest w porządku, ale nie co ty wygadujesz, daj mi święty spokój, twoje zdanie to nieprawda.
Tak. To nieprawda.
To jest totalnie zamknięta postawa, która sprawia, że ten cel, który miał być osiągnięty, czyli progres i pozytywna zmiana, no zostaje blokowana, nie? I osoba, która nam daje informację zwrotną, później się dwa razy, to jest tak jak z tym, że kogoś opierdzielimy, a powiedzmy, że w tym momencie dajemy kogoś konstruktywny, dobrze zbudowany feedback i ta osoba się totalnie zamyka, to trudno będzie nam znowu ten feedback temu człowiekowi przekazać.
Tak.
A mogłoby być tak, że na przykład, i to jest coś, co bardzo widzimy, myślę, w pracy, no najbardziej satysfakcjonujące jest, jak widać, że osoba, której zwróciliśmy na coś uwagę, wzięła to pod uwagę i faktycznie wprowadziła w życie, nie?
Mhm.
Że lepiej nam się z nią pracuje, albo ze swojej strony mogę powiedzieć, że największe zmiany w pracy, które wprowadziłam wynikały z tego, że dostałam jakąś informację od pracowników. No i po prostu to daje dużą satysfakcję.
Dokładnie, to działa w dwie strony też, żeby rozumieć, że feedback nie jest atakiem, to jest kwestia podejścia do tego feedbacku, samego nastawienia. To nie jest tak, że jak dostajesz feedback, to od razu musisz się bronić. Jest taka naturalna chęć, tak?
Tak, wytłumaczenia się.
Taka postawa wytłumaczenia się dokładnie, gdzieś tam może wybielenia sytuacji i tak dalej. I warto też, tak jak Arieta mówiła o tym ponoszeniu przez emocje, żeby dać sobie nawet kilka sekund, po prostu, żeby ochłonąć, nic nie mówić, może napić się szklanki wody, nawet jeżeli to, co usłyszeliśmy, było naprawdę trudne dla nas, tak?
Mhm.
Żeby sobie dać chwilę spokoju, a potem rzeczywiście, jeżeli osoba, która daje nam feedback, oczekuje jakiejś odpowiedzi, to wtedy powiedzieć: słuchaj, ale ja muszę to przemyśleć, przeanalizować, wrócę do ciebie z tym.
To też jest informacja.
Dokładnie, bo tutaj nie chodzi o to, żeby też dawać od razu odpowiedź w tych emocjach i w ogóle tam, no bo to wtedy nie jest konstruktywne, tak?
W stresie.
W zależności od tego, co usłyszymy oczywiście i jak też jesteśmy w stanie odpowiedzieć, tak?
Słuchajcie, no w tym momencie to musimy Was poprosić o feedback, żebyście nam dali znać, czy ten temat jest w ogóle dla Was interesujący, czy chcielibyście, żebyśmy coś rozwinęły, opowiedziały więcej, a może w ogóle to nie jest temat, który Was interesuje, są zupełnie inne, które powinnyśmy poruszać w MOXIEtalks.
Tak.
Bardzo Was prosimy, dajcie nam znać na Facebooku, na Instagramie MOXIE Agencja Kreatywna, żebyśmy wiedziały po prostu, co możemy robić lepiej.
Liczymy właśnie na feedback od Was i na wskazanie właśnie tych tematów, no bo też zależy nam na tym, żeby jednak mówić o tym, co będzie dla Was interesujące. A mówić możemy długo.
Jak zapewne słyszycie. Bardzo Wam dziękujemy za to, że byliście z nami w kolejnym odcinku MOXIEtalks i do usłyszenia w następnym programie.
<laughs> Do usłyszenia.